Piątego lutego w Warszawie odbyła się uroczysta gala finałowa dwudziestej drugiej edycji ogólnopolskiego konkursu Rolnik Farmer Roku, podczas której uhonorowano finalistów i dziesięciu laureatów wyłonionych w dziewięciu kategoriach. W ręce najlepszych gospodarzy z całej Polski trafiły statuetki Złote Jabłka i wiele nagród.
Ten nasz konkurs od innych różni się tym, że my wizytujemy gospodarstwa, które zakwalifikowały się do finału. Chodzi nam głównie o to, żeby na własne oczy zobaczyć to, co naprawdę te gospodarstwa wyróżnia. I tak jak dwadzieścia dwa lata temu mieliśmy dwie kategorie gospodarstw, gospodarstwa indywidualne, wtedy tak to się nazywały, i przedsiębiorstwa rolnicze, to doszliśmy aż do dziewięciu różnych kategorii. Świadczy to o tym, jak szybki i doskonały jest rozwój polskich gospodarstw, jest dywersyfikacja, a także szukanie rynków zbytu.
Kandydatów do tytułu Rolnik Farmer Roku zgłaszały Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, oddziały terenowe Agencji Nieruchomości Rolnych, Izby Rolnicze oraz Ośrodki Doradztwa Rolniczego. Takie prawo przysługiwało również członkom Stowarzyszenia Polski Klub Rolnik Farmer Roku, którymi są finaliści i laureaci poprzednich edycji konkursu.
To są liderzy lokalnych, małych społeczności, którzy wyznaczają trendy w swojej dziedzinie gospodarki, ale też pokazują, jakie obowiązki ma mieszkaniec wsi. Nasi laureaci pokazują, że ty, nie, rolnicy czy farmerzy nie czerpią tylko, ale też dają dla swoich lokalnych społeczności i dla nas, dla kapituły, to też jest bardzo ważna rzecz.
Minister rolnictwa Krzysztof Jurgiel podkreślał, że finaliści i laureaci konkursu to elita polskiego rolnictwa.
Rywalizacje są bardzo ważne, bo człowiek pracuje po to, żeby osiągnąć sukcesy, ale też jest ważne, że w pewnym momencie społeczność, czy w tym przypadku nawet Polska, zauważa, że są ludzie, którzy w tych trudnych warunkach potrafią sobie radzić mimo kłopotów, mimo przeciwności różnych, tak jak wiemy, w rolnictwie, nierównych warunków konkurencji. Oni są dobrzy. Jest okazja, żeby przez ministra rolnictwa wyrazić za to wdzięczność, życzyć wszystkiego najlepszego.
Laureaci zwracali uwagę, że Złote Jabłko to nie tylko ukoronowanie wieloletniej pracy, ale również impuls do dalszego rozwoju.
Praca rolnika to nie tylko jest praca orka w polu, ale również musimy być i rachmistrzami, i biznesmenami. Ta nagroda, ona mnie zmotywuje do dalszej pracy w rolnictwie i myślę, że pomysłów mamy bardzo dużo tutaj z żoną i dzięki środkom unijnym myślę, że będą w dalszym ciągu realizowane.
y, to gospodarstwo rozwiniemy jeszcze bardziej.
To jest wielki sukces dla nas, dla naszego gospodarstwa, dla rodziny, bo w tym gospodarstwie pracuje dwóch synów, gdzie wspólnie to gospodarzymy na tym. To jest wielki prestiż dla siebie, takie, takie zadowolenie, gdzie po prostu nas motywuje do tego, żeby jeszcze w dalszym ciągu się rozwijać.
Każda nagroda motywuje i jakiś bodziec do dalszej pracy daje, także będziemy się stali, starali po prostu działać na tym rynku jak najlepiej i, i dbać o jakość po prostu i, i, i środowiska, i naszych futerek.
Bardzo cieszymy się z tego tutaj, z tej nagrody, jaką otrzymaliśmy. Jest to takie ukoronowanie naszej pracy. Poza tym no jest to jabłko. My się jabłkami zajmujemy, to tym bardziej tutaj dla nas cenna nagroda. No jest takie wyróżnienie i mobilizacja do jeszcze lepszej pracy.
Podczas gali wręczono także laur przedsiębiorcy rolnego. Nagrodę z rąk Zbigniewa Studniarskiego, redaktora naczelnego miesięcznika Przedsiębiorca Rolny, odebrali przedstawiciele spółki Ziarnpol.
My jako fachowa prasa podajemy szereg informacji istotnych dla prowadzenia gospodarstw rolnych, prowadzenia ich w sposób nowoczesny, taki, który pozwala potem w efekcie stanąć tym ludziom tutaj i odebrać najwyższe laury rolników, farmerów roku. Jesteśmy dumni z tego, że uczestniczymy w tym, pomagamy rolnikom, wspieramy ich, no i razem jakby otrzymujemy te laury, które otrzymują oni.
Życzyć myślę, że możemy dalszego rozwoju, nie spoczęcia na tych właśnie laurach. Zresztą wszyscy nasi laureaci podkreślają, że jeszcze dużo w życiu nie osiągnęli, mają bogate plany na przyszłość. Także myślę, że życzyć możemy właśnie spełnienia i realizacji tych planów.